W piątek trzydziestego sierpnia o godzinie szesnastej Żłobek Miejski w Dąbrowie Górniczej zaprasza rodziców nowo przyjętych dzieci na Dzień Otwarty.
Żłobek Miejski w Dąbrowie Górniczej y, zapewnia opiekę dzieciom w wieku od dwudziestego tygodnia do trzeciego roku życia. Co roku wspieramy rodziców w opiece nad ich dziećmi. Żłobek liczy dwieście dziewięćdziesiąt dwa miejsca dla dzieci w wieku od dwudziestego tygodnia do trzeciego roku życia. Wszystkie miejsca przez cały rok są obsadzone. Dla wygody rodziców żłobek zlokalizowany jest w trzech różnych częściach miasta. W ostatnim dniu roboczym sierpnia odbywają się spotkania z rodzicami w siedzibie i dwóch filiach żłobka. Rodzice uczestniczący w spotkaniach mają okazję poznać naszych pracowników, którzy od września zapewnią opiekę w warunkach zbliżonych do domowych. Pielęgniarki i opiekunki dziecięce zatrudnione w żłobku pozwalają, y, posiadają kwalifikacje i doświadczenie zawodowe, które daje gwarancję właściwej opieki nad dziećmi. Opiekunowie przeprowadzają rodziców przez trudny okres adaptacji, który u każdego dziecka przebiega indywidualnie i ustalą warunki dobrej współpracy w opiece nad dziećmi. Dąbrowa Górnicza dba o swoich najmłodszych mieszkańców, zapewniając im komfortowy pobyt w pięknych, kolorowych budynkach sprzyjających wesołej zabawie. Obecnie znajdujemy się w filii numer dwa, która jest naszym najnowszym obiektem przeznaczonym na pobyt stu dwudziestu dzieci, oddanym do użytku w dwa tysiące szesnastym roku. Budynki żłobka wyposażone są komfortowo, otoczone placami zabaw, boiskami z miękką nawierzchnią i ścieżkami wśród zieleni. Dzieci szybko adoptują się do nowych warunków, wymaga to jednak cierpliwej współpracy opiekunów i rodziców. Dzień otwarty daje możliwość wzajemnego poznania się, przekazania informacji o dziecku, a także budowania wzajemnego zaufania w trosce o bezpieczeństwo i prawidłowy rozwój naszych podopiecznych.
Proszę powiedzieć, jak będzie wyglądać Dzień Otwarty w Żłobku Miejskim?
A więc tak, dzień otwarty odbędzie się trzydziestego sierpnia dwa tysiące dziewiętnastego roku o godzinie szesnastej. Poszczególni rodzice pójdą na odpowiednie sale, tam gdzie będą uczęszczać ich pociechy. Zebranie ma na celu zapoznanie rodziców z podstawowymi informa- informacjami odnośnie przeprowadzania dzieci do żłobka, odbioru, jak i zapoznanie rodziców ze salą, z sypialnią i różnymi formami współpracy. Chcieliśmy też przekazać rodzicom podstawowe informacje odnośnie bezpieczeństwa, jakie jest u nas na sali, Oraz chcieliśmy też zorganizować taką miłą atmosferę z rodzicami, żeby to wszystko w ciągu roku ładnie się układało. Mamy również oczyszczacze powietrza na sali, co chcieliśmy przekazać rodzicom. Dbamy o środowisko i sprawdzamy również jakość powietrza u nas na sali.
Jak długo będzie trwało to spotkanie?
Przewidujemy tak godzinę czasu na spotkanie.
Żłobek Miejski świadczy usługi od poniedziałku do piątku w godzinach od piątej trzydzieści do siedemnastej. Łącznie dysponuje dwustoma dziewięćdziesięcioma dwoma miejscami dla dzieci od ukończenia dwudziestego tygodnia życia do trzech lat.